W wieku osiemdziesięciu ośmiu lat odszedł papież. I to właśnie w wielkanocny poniedziałek. A jeśli Wielkanoc uznaje się za symbol nowego życia, to to, co spotkało głowę Watykanu następnego dnia, może być sugestią jego końca. Już od tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego piątego roku istnieje niesamowicie precyzyjne proroctwo, według którego na świecie będzie tylko sto dwanaście papieży, a ostatni z nich odejdzie właśnie w świąteczny poniedziałek. I na tej liczbie krąg się zamknie. Wydaje się to niemożliwe, ale w Watykanie naprawdę istnieje tak zwana Księga Malachiasza, mająca czterysta trzydzieści lat. Zawiera ona listę wszystkich papieży i mówi, że sto dwunasty papież otworzy wrota do piekła, po czym zachoruje i umrze w święty dzień. Te wydarzenia, według teorii, będą znakiem nadchodzącej apokalipsy, która ma rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Wszystkie te zbieżności z Watykanem można by uznać za fantastykę, jednak ostatnią osobą, z którą spotkał się papież Franciszek, był wiceprezydent U S A Vance, który przybył właśnie w Wielką Sobotę. Niedługo później przez Rzym przetoczyły się protesty, a sam Franciszek podczas wystąpienia powiedział: nad światem zbiera się ciemność, złe istoty są już wśród nas i zatrzymanie tego, co nadchodzi, będzie niemożliwe. Oczywiście wszystko to są jedynie teorie i nic więcej. Więcej teorii i tajnych nagrań znajdziesz na naszym kanale Telegram, link w opisie profilu.